Szymon Godziek i Kamil Kobędziowski byli gwiazdami akrobacji rowerowych podczas Czewa Bike Fest. Mimo niesprzyjającej pogody pokazy spotkały się ze sporym zainteresowaniem.
Super inicjatywa, że miasto organizuje coś takiego, bo faktycznie u nas w mieście jest dużo młodych osób, które faktycznie uprawiają ten sport. Gdzieś śledzą właśnie tutaj Dawida Goćka czy, czy innych tych riderów, więc fajna inicjatywa, że można naprawdę zobaczyć ich w naszym mieście. Także fajnie, fajny pomysł.
Fajne wydarzenie w Częstochowie. Przyjechaliśmy z kolegami tutaj pooglądać tutaj riderów, jak robią e, fajne sztuczki na przeszkodach. Też e, zobaczyć się z Szymonem Goćkiem i zdobyć z nim zdjęcie i podpisy. Ogólnie fajnie, że miasto organizuje takie wydarzenia, bo to bardzo rozwija też ten sport.
Przyjechaliśmy tutaj z kolegami, bo słyszeliśmy, że jest jakiś, jest jakieś zbiorowisko, które miasto organizuje i po prostu uznaliśmy, że się wybierzemy.
I to też kolejny etap, myślę, dobrej współpracy właśnie samorządu, który doprowadził do zrobienia tego wyjątkowego przedsięwzięcia. Mamy trochę pogłos, ale mam nadzieję, że nam się uda.
Nie spodziewaliśmy się tutaj takich osobistości jak Szymon Godziek.
Pragnę przedstawić wszystkich tych i powitać się.
Jurajski zlot rowerowy pokazał, że młodzież sportem i aktywnością jednak się trochę interesuje.
Kłaniamy się nisko.
Pomimo tych wszystkich stereotypów, młodzież bardzo dużo czasu spędza na dworze i to nie jest prawda, że cały czas siedzimy, siedzimy na telefonach i po prostu bardzo często wychodzimy, często jeździmy na rowerach i to jest po prostu sport, sport bardzo fajny, który bardzo łączy ludzi.
Gospodarz miasta, prezydent Częstochowy Mirosław Matyjaszczyk. Dzień dobry, panie prezydencie. Jest z nami zastępca prezydenta, pan Łukasz Korcz, już przygotowany, on chyba już jest zresztą w trakcie świętowania Czewa Bike Fest i to tak od kilku dni na dwóch kółkach. Jest z nami także radny miasta Częstochowy.